Hejo, hejo, przed Wami duchy zimowej nocy. Recenzja książki od wydawnictwa Zysk i S-ka z premierą 28 listopad 2023. Widzicie? Cena powala, ale uwierzcie mi, że jest to totalnie dobrane co do treści w tej pozycji. Przed Wami, jak ktoś nie wie, 624 strony, 18 opowiadań o duchach. Jedne bywają krótkie i dosadne, inne dłuższe, z takim końcem bez końca, a jeszcze inne ukończone, ale do głębokiego przemyślenia. One zaserwowane są jako taki wstęp do opowieści, po czym ta opowieść następuje. Mamy tu świąteczne klimaty, ale myślą przewodnią są jednak typowo duchy. Co ciekawe, niektóre z nich są nam znane, lecz ich wątek został podciągnięty dalej. O innych nie chcą postacie mówić, udają, że ich nie ma i omijają miejsca, gdzie występują, chociaż wydaje mi się i mówią, że ich nie ma. Nigdy rozmowa bohaterów nie jest konkretna. Powiedziałabym, że lubią pokazywać nam emocje za pomocą filozofii, a co za tym idzie, no nie każdemu mogą się one spodobać. Czasami rozmowa toczy się drogą ukrytych znaczeń, więc na pierwszy rzut oka opowiadanie nie jest dla nas w ogóle straszne, ale po jego skończeniu dopiero zaczyna uruchamiać nam się myślenie. No i z tego powodu czytałam ją dosłownie 2 dni, a w tym trochę w nocy, bo nie byłam w stanie po prostu przejść do kolejnej opowieści, zanim mój mózg nie przetworzył tego, co przeczytał. Wiecie, czytanie jej było dla mnie taką prawdziwą imprezą, gdzie historie były niczym kieliszki wódki. Tylko tam człowiek wzdycha i mówi, a tutaj myślał i szukał znaczenia. Po odnalezieniu dopiero szedł dalej. Więc zdecydowanie książka bardzo wciąga, bo to, co jest tu opisane, bywa niewiarygodne i interesujące, ale po skończeniu trzeba to przemyśleć. Celowo nie są tu zawsze konkretne daty. Jakby miały pozostać, nie wiem, w ukryciu, niekoniecznie mówić, że co było, a być może, że co będzie. I ponownie zastanawiamy się, dlaczego. Ja czytałam już wcześniejsze serie z duchami, ale tutaj były one nieco inne, jakby przeznaczone dla znawców sztuki, takiego wyższego przesłania i myśli nad tym, co prawdziwe, co dodane i w rozwagi odnośnie do ich celu. Wiecie, do tego utrzymane w takim dawniejszym klimacie, lecz nie na tyle mocno, żeby te historie tak naprawdę się nie starzały, żeby były wieczne dla każdego pokolenia. To było tutaj naprawdę takie inne. Pozycja nie jest dla osób, którzy oczekują lekkich opowieści, bo zawsze po każdym nastąpi takie trawienie przeczytanych informacji. Naprawdę, jakbyście spotkali się z kimś, ktoś wam tutaj przekazuje i nagle on sobie poszedł, a wy zastanawialiście się tak naprawdę, co tu mogło się dalej zdarzyć, o co mogło w tym wszystkim chodzić. Wiecie, no moim ulubionym dodatkiem był tutaj na pewno duży druk, bo dzięki temu czyta się naprawdę dużo, dużo szybciej. Niemniej jednak nieuchronnie koniec opowieści, buch, myślenie. No nie da się postąpić inaczej. Nie wiem, czy tylko ja tak miałam.
Słuchajcie, także książka dla prawdziwych koneserów literatury i tych, których ciekawi wątek duchów, bo są tutaj obecne, ale naprawdę w wszelokiej maści postaci. Także ja się z Wami żegnam, książkę Wam polecam. W nocy może nie czytajcie, bo o co tam sobie robić strachy niepotrzebne, ale w dzień jak najbardziej. <laughs> Żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pa, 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 pa.